Jak nagrywam to totalnie <laughs> spontanie, ale to, co tutaj widzę, znowu Nuclear Tech Mod, tyle że teraz uwaga, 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 jest to na przykład tutaj, proszę bardzo, albo chodźmy sobie tutaj, to jest w ogóle widać, no nie? Jest to Community Edition Nuclear Tech Mod i jest na 1.12, a jednak jest to dobry Nuclear Tech Mod, ale dobra, zaraz przejdę do tego, <laughs> dlaczego zacząłem nagrywać teraz. Bo jeszcze co do Community Edition. Chwilę no to próbowałem pomagać przy portowaniu. Próbowałem pomagać z Nuclear Tech Modem Modernized na 1.20 wersja. Ale ja nie ogarniam Javy, w MCreatorze nie mieli nic do robienia. No i się skończyło. Ale polecili mi, że <laughs> mogę zagrać tutaj. A dokładnie to tam jeden, bo jeden tylko umie polski. Z innym no to mimo że jest z Rosji, to i tak gadałem po angielsku, bo za słaby jestem z rosyjskiego. A przechodząc do tematu odcinka. No w ogóle to jest, zauważyłem, że chyba dawno na żadnym odcinku nie robiłem normalnego wstępu typu hej hej siemano. Zakończone chyba częściej robiłem normalnie. A dobra, proszę, <laughs> no. Zobaczcie sobie chociaż tutaj. Wafel masowej destrukcji. I jak się to produkuje? To jest genialne, jeżeli chciałbym. Albo konserwa świecąca potrawka grzybowa, znowu, zaraz sobie to na survivalu wytestujemy. Świecący grzyb, a jak się go robi? Kanał napromieniujący RBMK. Swoją drogą to w ogóle Czarnobyl był reaktorem typu RBMK. A po co mam licznik ten promieniowania? Bo uwaga, uwaga, butelka Nuka-Coli napromieniowuje mnie. No to ciekawe, czy dałoby się takie zrobić naprawdę. Radioaktywny napój. I pewnie jeszcze słodzony, bo to w końcu jakaś kola. I jeszcze, że dodaję pozytywne tak, efekty, to jakiś nuklearny energetyk, no nie? Chciałbym takie naprawdę. No i daj mi tu efekty. Ale ja w ogóle je wszystkie wziąłem?
O którym jeszcze mogłem zapomnieć. No to to już wiem. <laughs> Te testowałem, ale tutaj pusta butelka w kształcie bomby. No to już wiem, dlaczego to ma taki ciekawy kształt, ale no... <laughs> W ogóle ciekawe, czy by się przyjął, gdyby zrobić jakąś firmę Nuka-Cola. <laughs> Przecież... A dobra, pierdolić prawo. Nieważne, czy by przeszło z nazwą Cola. Zawsze można na Białorusi otworzyć, chociaż nie wiem, jak tam prawo firmowe na Białorusi, ale Białoruś <laughs> lubię, więc jak miałbym gdzieś uciekać, to na Białoruś pewnie. Ale dobra, tego jeszcze nie znam. Nie wiem, co zrobi na przykład... No nie wiem, od czego zacząć. <laughs> Ale niech będzie to. Nie mogę tego jeść? Dobra, to może muszę się po prostu zgłodzić. Trzeba posprintować trochę, może trochę się zranić. Czy ja słyszałem szkieleta? Nie wiem. Dobra, ciach, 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 ciach. W ogóle to sobie tutaj testowałem shadery, ale żadne nie działają dobrze. A te, co mogłyby <laughs> działać dobrze, bo wybuchy nuklearne wyglądały dobrze, no to niebo nie działało i jak się wyciągało broń, to też nie działało. Nie mogę jeść i... Czy to mnie antynapromieniowywało? Ej, ja tego nie chcę. Może radioaktywna wata cukrowa będzie lepsza, tylko że znowu muszę się <laughs> zgłodzić. Zresztą teoretycznie pewnie dałoby się to jakąś komendą, ale nie wiem jaką. Albo w życie może od tego będę, jak się napromieniuję, trochę będę... Jeśli zżygam, to może od tego będę <laughs> głodny. Przecież nie wiem, czy tutaj... Nie zwróciłem na to uwagi, czy tutaj przy tym Community Edition też to tak działa, że jak się zżygasz, to tracisz na jedzenie, ale dobra. Dajcie mi to. Jestem promieniowany, jej, jestem super napromieniowanym, jestem nuklemanem. Promieniowanie to są dla mnie narkotyki i zamiast alkoholu to mam Nuka-Colę, jej. Dobra, jestem trochę głodny, mogę jeść i... Uuu. Czekaj, to mnie ile napromieniowało? Nie zwróciłem nawet uwagi na to.
Ale dobra, mogę jeszcze raz. To mnie nie napromieniowuje, okej. Dobra, zostaje mi to albo... Niech będzie wafel masowej destrukcji. <laughs> Spodziewałem się tego. Jej, jej promieniowanie, jej bomba atomowa, jej. Najlepsza przekąska <laughs> dla nuklemanu. Od razu fajnie, najlepsza przekąska na Sylwester dla nuklemanów. Bo nuklemani po co nam jakieś fajerwerki na proch czarny, jakieś pirotechniki. Mamy tutaj taki piękny, wielki fajerwerek, bomba atomowa, jej. Dobra. To jest wytestowane, to było dobre fo. Aha, <laughs> wydało mi się tutaj oczy. Ale chyba nawet dobrze wychodzi ten odcinek. <laughs> A że mam tutaj trochę do zrobienia z przetestowaniem tego, to może będzie dobry odcinek. Może będę nawet go dzisiaj wstawiał. No zobaczy się. Ale mi napromieniowało. Ale jej, promieniowanie. No to jest chyba <laughs> najlepszy z nuklearny modem, gdzie to nawet wsadziłem do własnego moda, też jest nuki, co ci napromieniowuje i pisze jej promieniowanie. A to przecież zaczęło się od jednego osiągnięcia. Gdzie to jest? Jej, radiation. A w normalnym tym na 1.7.10 było to akurat przetłumaczone. Choć w tym mimo wszystko jest więcej przetłumaczone w tym Community Edition. No tam było jej, promieniowanie. No. No i mam jeszcze tutaj jakieś... Co? Jakieś LGBT fotel? <laughs> Mamy tutaj inne mody jeszcze oczywiście, bo jak to jest wielu modów, ale... <laughs> LGBT fotel. <laughs> Drzeb. Okej. Okay. To pewnie się robi, jak się ogoli drzem, ale to nie powinna normalna wełna wchodzić. Czekajcie, muszę raz zobaczyć. <laughs> Dobra, mamy kowadło, owcze i mamy znacznik. Ciekawe, czy zrobiłem zooma, tak jak chciałem. Żeby zrobić taką ciekawą scenkę. Co teraz to trzeba...
<laughs> To się nazywało wypiździcie na to na końcu, ciekawe czy... Co? A dobra, bo to drzew podłoga miało być. Żeby... Podłoga. Tak to było, prawda? Dobra, i teraz... Dobra, i... No i normalna wełna, co jest? To jak się tam to robi. Ale dobra, wracamy. Jej promieniowanie ma być. Chociaż już było i jej promieniowanie, i ała promieniowanie. Ale dobra, promieniowanie jest wspaniałe. Dlatego trzeba sobie ubrać jeszcze najlepszą pelerynkę. Czemu Mojang takiej nie dodało? Przecież to było już na 1.70 w Nuclear Tech Modzie. Jest na 1.12 dalej. Jest to najlepsza pelerynka. Jeszcze nie trzeba mieć oficjalnego Minecrafta do tego. <laughs> A oni co? A jakieś... Właśnie, jakie oni <laughs> dodawali ostatnio pelerynki? Bo coś chyba dodawali. Wegański kotlet, co? <laughs> Okej! <laughs> Tego się nawet nie spodziewałem. Ja to muszę sprawdzić. A, konserwa z czarną dziurą też się domyślam, co będzie. Pewnie, że spawnuje mi czarną dziurę. A to co to jest? Dobra, jak to jest jakiś glitch, <laughs> to też wezmę. Chyba to jest zbyt normalne. To nie jest jedzenie dla nuklemanów. Chyba że się mylę. To możecie mi w komentarzach co tam gdzieś tam poinformować. <laughs> A to już wiem, co to jest. Dlaczego to jest w cudzysłowie? No. Cytryna. A w ogóle to jest też świetne. <laughs> To są papierosy całkowicie zrobione z polonu 210. A ciekawe, czy to da się craftować. <laughs> O jacie! Tafla azbestu, samolądek polonu 210. To nie wiem, co to jest. Tabak. Jeszcze to muszę sprawdzić, co... Nie wiem, co ty... To jest świetne. Ciekawe, jak w ogóle brzmi na nagraniu? I was drunk?
Okej, to tego się nie da. Tak, I was drunk? To wygląda ciekawie. Mam nadzieję, że to jest alkohol radioaktywny. Jakieś, nie wiem, plutoniol. Tyle, że plutoniol nie może istnieć chyba. <laughs> Ale może istnieć sól plutonowa. Na przykład, albo uranowa. Co tu jeszcze? Płatki. Płatki, płatki. Nie wiem, co to jest. Co tu pisze? Co tam TV? Że to miota szumem TV, okej. Okay. Z wołowiną, snyczykiem, jedzenie. Z tajemniczym mięsem, no. A to już brałem. No dobra, niech będzie jeszcze to z czarną dziurą. Mam tu jakieś napitki. Co to jest? Nie wiem. O, ja to zawsze czytałem po prostu Red Bull, a to jest Red Bull. O ja! Fajne, fajne. To jest chyba jeszcze bardziej humorystyczny mod niż to, co myślałem. Humorystyczny jest chyba, no tak, mój mod. Uuu, grzybki. Ale wy anty jesteście radioaktywny, to ja was nie lubię. Ja lubię to, co mnie napromieniuje i będzie jej promieniowane, ale dobra. Zaraz wyciekł wegański kotlet, a jego się robiło... No. Czekaj, a bo ja nie mam jeszcze... Ja nie mam jeszcze licznika. Uuu, ale jestem mocno napromieniowany. Okej, chyba <laughs> bardzo mocno napromieniowany. Dobra, zdążę to zjeść? O ja! Co się stało? Tego się nie spodziewałem. O! Czekaj, do wody.
<laughs> Tego się nie spodziewałem. Dobra, tylko teraz trzeba... Bo mi szkielecik nawala. Znaczy, bo to trzeba... Miałem tam gdzieś? Okej. Ale to mocno napromieniowujące miejsce. Tego się nie spodziewałem, co to było. A tu mam... I co? Moja pelerynka! Moja pelerynka, dobra. Czemu ja klikałem? Tak, pal się. Bardzo dobrze, to mi się podoba. A dobra. Nie wiem, czy ja mam tutaj wszystko, co chciałem sprawdzić. Na pewno mam mało HP z tajemniczym mięsem. Nic się nie stało ciekawego. A, czekaj, bo to ziemia mnie chyba napromieniowuje? No i tak, teraz jestem contamination. Jestem zanieczyszczony. Dobra. Butelka cedru. Czemu nie mogę się... Wypię z diety to na chuj. Z tym, że nie wiem, czy ja to dobrze powiedziałem. No, papierosy to już znam. To jest najlepsze, co może napromieniowywać. Tylko te mopki. Dobra. Ale też odcinek już nudniejszy się zrobił, ale dobra, to jest tajemnica. Nic. No dobra, dajcie mi tą czarną dziurę. To muszę się... Dobra. Uwaga, uwaga, uwaga. Jej. Co to taka mała czarna dziura? Chodź do mnie. Okej, nic. Dobra, to chyba przetestowałem, co trzeba było. Czekaj, bo... A jeszcze... Jest jeszcze to. I to jest mocne, a to jest samorodek Plutonu 238 i samorodek Plutonu 239. Wspaniałe! Ale to chyba nie napromieniowywało. Ołowiana farma. Dobra, co tu jeszcze można by wziąć? A może do tego trzeba otwierać?
No papieros, no to wiadomo, co to robi. Licznik jeszcze trzeba i gdzie to? Co ja chciałem? Ten otwieracz chciałem. Dobra. Ciach. I teraz nie mogę. To mnie super tak, ale to 101, 101 radów. Bo to dodaje 100 radów. Ju, ale skoczę. Nie, promieniowanie. Ale najlepsze to było chyba... Najlepszy to był chyba ten wafel. Tak więc ubrać się w to. Wafel masowej destrukcji, gdzie on jest? Lepsze, że to taka bomba atomowa kamikadze, ten wafel. Wchodzisz do wrogiej bazy z taką bombą, z tym waflem, zjadasz go, wysadza cię, ale wysadza też wroga. Dobra, wafel masowej destrukcji i jeszcze do drugiej łapy. Moneta radiacji. Dobra, teraz... Oczywiście, jaki mogę zrobić zakończenie, jak nie? Jej! Jak nie? Jej! Promieniowanie!